Rynek muzyczny w Polsce w aspekcie fonografii ma się bardzo dobrze, już po raz kolejny z rzędu. Mamy bardzo dobre dane w zasadzie niemalże w każdym segmencie rynku muzycznego, rynku fonograficznego. Mamy tak duże wzrosty, że po raz kolejny awansowaliśmy w rankingu globalnym o jedną pozycję na 18. miejsce w światowym rankingu. To jest duży sukces. I te wzrosty w każdym segmencie rynku i w streamingu, i w nośnikach fizycznych spowodowały, że rok do roku całościowo urósł nam rynek o ponad 18%. To jest też od czwarty rok z rzędu, kiedy mamy dwucyfrowy wzrost, co spowodowało przychody na poziomie ponad 670 milionów złotych. W dużej mierze oczywiście za ten wzrost odpowiada streaming, który się po raz kolejny bardzo dynamicznie rozwija, rośnie ponad 25% rok do roku, więc to są bardzo satysfakcjonujące dane, wyjątkowe na tle Europy Zachodniej. Jesteśmy tutaj takim liderem wzrostu, można powiedzieć, cały nasz region Europy Środkowo-Wschodniej, w szczególności Polska, ale też, co ciekawe, bardzo duże wzrosty obserwujemy w segmencie nośników fizycznych, w szczególności winyli, ale nie tylko, też płyt DVD z muzyką, też kaset magnetofonowych nawet, co sumarycznie, mimo spadków sprzedaży płyt CD z muzyką, spowodowało, że nasz rynek nośników fizycznych po raz pierwszy od wielu lat zanotował wzrost o ponad 1,5%, dokładnie 1,6%. Cały czas ta perspektywa do 2030 roku jest optymistyczna dla całego świata. Tutaj globalnie prognozowane są wzrosty, a w szczególności dla rynku polskiego, gdzie my wciąż gonimy tak naprawdę świat, gonimy Zachód i potencjał wzrostu jest o tyle duży, że właśnie zaledwie 1/3 użytkowników streamingu to są użytkownicy premium, więc tutaj jest jeszcze bardzo duży obszar do wzrostu właśnie w obszarze streamingu, a też pamiętajmy, że coraz więcej młodych ludzi w naturalny sposób wchodzi w kontakt z muzyką za pośrednictwem nośników cyfrowych, które z definicji są Troszkę droższe niż per capita wcześniej wydawaliśmy na muzykę, porównując do wydatków na nośniki fizyczne, więc myślę, że co najmniej w perspektywie 5, być może nawet 10 lat o trzykrotnie nasz rynek może wzrosnąć.